Łączniki schodowe, a łączniki krzyżowe. Kiedy w ogóle stosujemy te rodzaje łączników? Więc łączniki schodowe i krzyżowe używamy, gdy chcemy mieć możliwość włączania i wyłączania na przykład lamp, jednej lampy albo grupy lamp z różnych miejsc w domach. Kiedy dokładnie który używamy, kiedy schodowy, a kiedy krzyżowy, to omówimy sobie na kolejnym slajdzie. Tu natomiast macie pokazane symbole rysunkowe do Waszych dokumentacji technicznych elektryki. Łącznik schodowy pojedynczy. Przykładowe zastosowanie. Klatka schodowa. Jeden łącznik na dole, drugi na górze. Korytarze, przedsionki, ale też na przykład sypialnie, gdy chcecie mieć możliwość włączania lampy przy drzwiach, a drugim łącznikiem na przykład przy samym łóżku. Wszelkie rodzaje pokoje przechodnie czy salony otwarte. Łącznik krzyżowy, przykładowe zastosowanie, schody łączące kilka kondygnacji, parter, piętro, poddasze i bardzo długie korytarze. Występują też oczywiście łączniki schodowe i krzyżowe podwójne. Tutaj macie pokazane symbole. Przykładowe zastosowanie. Jednym łącznikiem uruchamiamy lampy sufitowe, drugim kinkiety, ale też możemy na przykład mieć pięć lamp na suficie i jednym chcecie uruchomić dwie lampy yy, klawiszem, a drugim trzy lampy. Kiedy, który zaznaczamy na rysunkach. Wyobraźcie sobie jakiś długi korytarz, yy, czyli musimy mieć więcej niż dwa łączniki. Więc łącznik krzyżowy jest wpinany pomiędzy właśnie te łączniki schodowe. Jeśli byłby krótki korytarz, wystarczyłyby na przykład jeden łącznik na wejściu, drugi na wyjściu, wtedy mamy tylko dwa łączniki schodowe. Natomiast jeśli pojawia się już trzeci bądź kolejne łączniki, wtedy pomiędzy tymi schodowymi musi pojawić się łącznik krzyżowy. Ich może być dowolna ilość. Czyli wchodzimy tutaj akurat u mnie z salonu, mamy na początku łącznik schodowy, natomiast dwa spotkane jakby po drodze, tu akurat na wejściu głównym do domu i na wyjściu z sypialni, to łączniki krzyżowe i na końcu znów łącznik schodowy. Czyli jest to tak naprawdę bardzo proste, wystarczy znać zasadę.